Jan Brzechwa, na straganie, na straganie w dzień targowy, takie słyszy się rozmowy.
Może pan się o mnie oprze, pan tak więdnie, panie koprze.
Cóż się dziwisz, mój szczypiorku, leżę już od wtorku.
Rzecze na to kalarepka.
Spójrz na rzepę, ta jest krzepka.
Groch po brzuchu rzepę klepie.
Jak tam rzepo, coraz lepiej?
Dzięki, dzięki, panie Grochu, jakoś żyje się po trochu. Lecz pietruszka, z tą jest gorzej, blada, chuda, spać nie może.
A to feler westchnął seler. Burak stroni od cebuli, a cebula doń się czuli.
Mój buraczku, mój czerwony, czy byś nie chciał takiej żony?
Burak tylko nos zatyka.
Niech no pani prędzej zmyka. Ja chcę żonę mieć buraczą, bo przy pani wszyscy płaczą.
A to feler westchnął seler. Naraz słychać głos fasoli.
Gdzie się pani tu gramoli?
Nie bądź dla mnie taka wielka.
Odpowiada jej brukselka.
Widzieliście jaka krewka?
Zaperzyła się marchewka.
Niech rozsądzi nas kapusta.
Co? Kapusta? Głowa pusta.
A kapusta rzecze smutnie.
Moi drodzy, po co kłótnie? Po co wasze swary głupie? Wnet i tak zginiemy w zupie.
A to feler westchnął seler.